I z numerem dwadzieścia dwa mamy yy, druga część wagonu pasażerskiego, łuk, odcinek toru. I tutaj pokażę, że zawsze na obrazku jest pokazana Ludmiła, ale tego Ludmiły tutaj nie było. W zestawie była S T czterdzieści cztery zielona albo biało-niebieska M sześćdziesiąt dwa. To zależy, kto jak trafił. Akurat mi się trafiła S T czterdzieści cztery zielona. A tutaj właśnie jest pokazane po raz kolejny, jak to montaż wagonu pasażerskiego. To są szybki, dach, szybki, siedzenia i cała obudowa. Po włożeniu dachu trzeba było ten dach od spodu skręcić śrubkami i później wcisnąć wózki. Tak mamy zrobione. Tutaj jest pokazane, gdzie ławki można dać pasażerów. Tutaj właśnie jest. Tu mamy parowóz Wielka Brytania, Malralt dwa trzy jeden. Tu on jest cały z tendrem. Fajny parowóz. Niepobity rekord. Rotopska linia kolejowa w Bułgarii. No te bułgarskie lokomotywy też są fajne. Parowóz. I z numerem kolejnym będzie dwie duże jodły i zielony samochód. Fajny parowóz. Dobra, wrócimy teraz do montażu wagonu. I w komplecie wagonu jest tutaj. Dodam, że przypomnę, że bardzo są do bani te wózki, dlatego że są sklejone, a czyli zlane razem ze sprzęgami. Nie ma osobno, żeby sobie wymienić na przykład sprzęgi, ale koła trzeba było wymienić, to wymieniłem. I dałem sobie pasażerów. Wkleiłem siedzących. I tak trzy wagony mam z prenumeraty premium, bo miałem prenumeratę od numeru pierwszego, a jeden wagon, który kupiłem jako pierwszy w kiosku, został przemalowany na niebiesko-czerwono. Akurat zielonego koloru, koloru nie miałem farby, to zrobiłem niebiesko-czerwony. Pierwsza, druga klasa. No i Dodam tak, że tylny sprzęg brałem od tej strony troszkę, może ciągnę wagon, pokażę, z drugiej strony jest w ten sposób, a ja tutaj zawsze mam <clears throat> tą stronę, zawsze mam tutaj od czoła i tu mam tak robione, że sprzęg tutaj jest nieruszany, a ten z tej strony delikatnie oczko zagięte w dół. Prawe oczko zaginam w dół, w ten sposób ono jest niżej, to oczko wtedy jest niżej, pod tamtym oczkiem, gdzie jest prosto, jest niżej, fajnie wchodzi i w ten sposób oczko daje dolne, co jest niżej, na od spodu, <clears throat> a to co wyżej to jest do góry i wtedy się lepiej trzyma i się nie roztrzepia wagon. I tutaj dodam, że skoro zawsze ten na obrazku jest Ludmiła, zawsze na obrazku mamy tu Ludmiłę pokazaną w składzie, chociaż tu mamy ten pociąg oryginalny, który się ukazał, a zamiast tego wagonu ostatniego krytego jest węglarka, ale to będzie pokazane też później. I ja sobie dołożyłem też Ludmiłę i sobie zrobiłem skład, jaki jest na gazetce, czyli Ludmiła ciągnie wagony osobowe. To była moja pierwsza Ludmiła. Teraz nią odjadę, a wstawię Ludmiłę, którą dostałem niedawno na urodziny. Nie wiem, czy akurat będzie pokazana przed unboxem, czy po unboxingu, ale zobaczymy. Odjazd. I co to będzie, to zaraz zobaczymy. Jedziemy. Zaraz będzie niespodzianka. Ludmiła, konwersja w barwach P K P.
I tutaj mamy Ludmiłkę. Konwersja w barwach P K P. Prezencik od żonki. Nie wiem, czy się uda mi pokazać, czy ten film będzie pierwszy pokazany, czy unboxing. <laughs> Nie wiem, jak to wypadnie, ale nagram go. To, że bo unboxing będzie nagrany, to będzie bez, poza kolejnością. Ale będzie nagrany dwudziestego pierwszego, dlatego że będę w Muzeum Kolei na wystawie makiet, makiet kolejowych, a tam będzie przy okazji giełda. To może coś tam jeszcze się dokupi, ale na pewno nie lokomotywy, tylko jak już to coś do makiety zobaczymy. No i tak się prezentuje moja nowa Ludmiła. Tylko jeszcze sobie muszę od A D dziewięć kupić do niego przedni sprzęg i bufor jeden zderzak, bo nie było, a tam on takie części ma, sprzedaje, to zobaczymy. Może się uda dorwać. Będzie to będę musiał coś wykombinować. Mamy Ludmiłkę w barwach P K P.